No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że znowu u mnie zagościliście. Zapraszam Was dzisiaj na moją jesienną, przytulną, wieczorną rutynę. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to myślę, że wiecie co robić. Zostawcie koniecznie kciuk w górę. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my zaczynamy.
It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a love that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
W weekend bardzo często jemy kolację poza domem, z racji tego, że film ten nagrywałam w sobotę, nie gotowaliśmy niczego w domu, tylko wybraliśmy się na randkę do włoskiej restauracji.
And you open up the door. It's strange, but I could fall in love with you right here, right now. Yeah, I could fall in love with you right here, right now. But would it be to want the moon?
Po przyjściu do domu pora pozbyć się biżuterii i tutaj przebrać się w coś e, mięciutkiego, przytulnego, wygodnego. Teraz zatroszczę się o dobry nastrój, no i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zapaliła kilku zapachowych świec, które no cudownie pachną i nadają oczywiście taki właśnie przytulny, fajny klimat wieczorem.
California, it's good to be back again. But I feel I must warn ya, we didn't part as friends. If you remember me,
Teraz pora na ciepłą herbatkę i zabieram się za czytanie książki. Mam tutaj horror, który świetnie wpasowuje się właśnie w jesienny klimat. Jest to książka Gałęziste Artura Urbanowicza. Ja czytałam wcześniej Inkuba tego autora. Polecałam Wam tę książkę i pisałyście mi, że jesteście równie zadowolone. Właśnie z tego względu, że ta książka tak bardzo mi się spodobała, stwierdziłam, że wypróbuję kolejną i powiem Wam, że póki co naprawdę bardzo mi się podoba.
Kolejne rozdziały przeczytam sobie w wannie. Teraz czas na relaks. Mąż ogląda mecz, a ja będę się relaksowała. Oczywiście obowiązkowo piana. Dodaję taki produkt o zapachu chai latte. Na początek myję włosy i nakładam sobie maseczkę. To jest mój nowy żel pod prysznic The Body Shop o zapachu wanilii i dyni. Zapach jest przepiękny, także jeżeli zastanawiałyście się nad tym zapachem, to ja bardzo, bardzo polecam. Tutaj mam taki maseczko peeling z witaminą C, który kupiłam ostatnio, jak byłam w Polsce. Nakładam to na twarz na dziesięć piętnaście minut, a następnie nakładam maseczkę oczyszczającą. Tonizuję teraz moją twarz i nakładam wieczorną pielęgnację. Tutaj w ruch wchodzi mój ulubieniec, jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, czyli olej kokosowy. Używam go w, o każdej porze roku. Zanim wzięłam kąpiel, moczyłam ziemniaki w zimnej wodzie z lodem, żeby wyszła z nich skrobia, a teraz będę robiła chipsy na wieczór filmowy. Ziemniaki kroję w cienkie plasty i rozkładam je na ściereczce, żeby wyschły. Kanał, z którego wzięłam przepis, podlinkuję Wam pod moim filmem. Później chipsy musicie tutaj obtoczyć dobrze w oleju. Wykładacie na blachę i wkładacie do piekarnika dwieście dwadzieścia stopni, pięć do dziesięć minut. Musicie po prostu obserwować, żeby Wam się nie spaliły. Teraz przygotowuję kolejną przekąskę, czyli ogórki. Dokładny przepis zostawię Wam pod filmem.
A buzz on and my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me, 'cause you got
Nie musicie tak przeginać z chili. Mój mąż uwielbia bardzo ostre potrawy, dlatego u mnie tak to wygląda. Ogórki powinny posypane być jeszcze sezamem, ale niestety sezam się u mnie skończył, także pamiętajcie o tym, ponieważ z sezamem są jeszcze lepsze. Teraz czas pozmywać naczynia, a mój mąż ogarnia troszeczkę mieszkanie, po prostu ten bałagan, który zostawiliśmy rano.
No i zaczynamy nasz wieczór filmowy. Teraz już tylko relaks. Jeżeli chodzi o film, to zdecydowaliśmy się na, słuchajcie, zaraz zobaczycie, tada, gęsią skórkę. Pamiętacie ten serial? Jak byłam mała, uwielbiałam go oglądać i tutaj właśnie jest film, dwójka. Myślę, że ten film świetnie wpasowuje się właśnie w jesienny nastrój, także stwierdziliśmy, że go obejrzymy. Czy Wam polecam? Hmm, powiem Wam, że był taki dosyć dziecinny, ale no wiecie, na taki luźny wieczór myślę, że może być. No i pora kończyć teraz nasz wieczór. Jeszcze ogarniemy troszeczkę mieszkanie, ponieważ bardzo nie lubimy, kiedy wstajemy rano, a mieszkanie jest nieogarnięte. Przy łóżku obowiązkowo musi stać woda. Nastawiam sobie budzik na ósmą rano i idę spać. Kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Pa, pa!